Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na dwusetnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. W związku z tym, że to jubileuszowy, wyjątkowy wywiad, postanowiłem go nagrać w wyjątkowym miejscu i z wyjątkową osobą. Jesteśmy w teatrze, przed próbą spektaklu, w którym gra mój dzisiejszy gość, Kamilla Baar.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo jest mi miło, naprawdę, cieszę się.
Kamila, Ty w swoim imieniu masz obok siebie dwie litery L, w nazwisku masz dwie litery A i zastanawiam się, czy są jeszcze jakieś obszary Twojego życia, w którym ta podwójność się pojawia.
E, Wiesz co, w życiu aktorki to nawet więcej niż podwójność się pojawia, bo, bo cały czas prowadzę nie tylko podwójne, czasami potrójne, czasami nawet poczwórne y, życie, czy taki poczwórny, poczwórny <laughs> życiorys y, i życie moich ról, tak, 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 dokładnie.
Twoje życie i życie ról. A nie masz nigdy problemu, żeby to ze sobą rozdzielić? Ty jesteś w stanie zawsze wychodząc z teatru, czy wychodząc z planu zdjęciowego odwiesić rolę na wieszaku i później o niej nie myśleć? Czy jednak te emocje się wkradają gdzieś do życia?
Ym, wiesz co, to jest oczywiście bardzo pojemne pytanie, e, na które musiałaby paść bardzo pojemna odpowiedź, na którą tutaj nie ma miejsca, ale zawsze coś zostaje, a jak nie zostaje, to znaczy, że nie jest dobrze.
Mhm.
E, To zawsze musi być taka reakcja zwrotna. E, Postać wnosi coś we mnie, a ja wnoszę coś w, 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 w rolę. E, Z, żyjemy ze sobą. To jest trochę takie, takie właśnie, jak powiedziałaś, podwójne życie.
Mhm. A powiedz mi, e, czy uważasz, że to rozdzielenie tych dwóch żyć to jest najtrudniejszy element aktorstwa, czy są trudniejsze aspekty tego zawodu?
To znaczy, mnie się wydaje, że jeżeli dla aktora jest to trudnością, to niedobrze. To znaczy od razu trzeba wyjść z założenia, że to jest taka cecha charakterystyczna y, tego zawodu, że, że żyje się mm, oddając gdzieś tam swoje cechy, swoją, swoją właśnie wrażliwość roli, że, że to jest plus, że, że można y, żyć nie tylko swoim życiem, ale właśnie też tym ży- życie, życiem postaci.
Mhm.
E, Więc myślę, że to nie jest trudność, to jest taka właśnie taka cecha e, i typowa, typowa dla aktora.
Mhm. Typowa dla aktora.
Mm, Z pewnością z tego względu psychicznie dużo bardziej komfortowe i przyjemniejsze granie jest ról mm, takich, które budują w środku, tak? Nie wiem, ludzi, którzy, którzy są dobrzy, odnoszą sukcesy, mają, mają mnóstwo szczęścia, to, to wtedy może dać bardzo dużo takiej pozytywnej energii również na życie i w przeciwieństwie do takich trudnych ról, które wymagają intensywnej takiej wiwisekcji i pracy nad tymi trudnymi emocjami, które ciągną w dół.
Mhm.
E, Ale to wszystko gdzieś tam, wydaje mi się, jest niezwykle wartościowe jako całość. To po prostu aktora wzbogaca i każdy aktor jest po prostu szczęśliwy wtedy, kiedy, kiedy może właśnie w taki sposób y, żyć swoim zawodem.
Mhm. Ty przyznałeś w jednym z wywiadów, że cały czas zmienia ci się podejście do aktorstwa, więc gdybyś mogła w kilku słowach podsumować, jakie to podejście było przed szkołą, od razu po szkole i jakie jest teraz, bo wydaje mi się, że to takie trzy ważne cezury czasowe.
Mhm.
No i ja do tego zawodu trafiłam z teatru, konkretnie z Teatru Starego, bo to było takie miejsce, do którego jeździłam bardzo często, kiedy mieszkałam w Tychach. To było, to było miejsce, w którym aktorzy tacy jak Jan Nowicki, Teresa Budzisz-Krzyżanowska, Beata Fudalej, Jerzy Trela, Dorota Pomykała, Jerzy Bieńczycki, Dorota Segda. To byli aktorzy, którzy byli moimi guru. Ja z powodu emocji, które oni we mnie wzbudzali, postanowiłam zostać aktorką. Później, kiedy zaczęłam być w szkole teatralnej, zaczęło się to zmieniać, ponieważ wkroczył bardzo intensywnie do, do takiego naszego szkolnego życia serial i film, więc zobaczyłam, że teatr to jest tylko jakaś część tego zawodu.
Mhm.
No a po szkole teatralnej to już się tak naprawdę wszystko zmieniło. Zobaczyłam, że w Warszawie, co jest też taką, tak, taką, taką indywidualizmem tego miejsca, wszystko się ze sobą łączy. Audiobooki, radio, seriale, teatr, teatr, telewizji, film, te, telewizja, dubbing, tak, to wszystko się ze sobą łączy, więc tak naprawdę to, to moje podejście do zawodu w tym momencie jest takie, że, że mam świadomość tego, że być aktorem to jest takie bycie takim, taką istotą multimedialną.
Mhm. Dubbing.
I, i właściwie wszystkie rodzaje kondycji, czy to głosowej, czy właśnie bycia w pełni na ekranie, to, to wszystko to jest aktorstwo. Także teraz bym powiedziała, że z tej takiej ukierunkowanej Kamili, Kamili ukierunkowanej na, na kontakt z widzem, na teatr, na takie bardzo intensywne, y, intymne niemalże przeżycie widza z aktorem, rozszerzyłam się na taką aktor- <laughs> rozszerzyłam się na aktorkę otwartą właściwie na wszystkie formy.
No właśnie, bo ciebie wcześniej można było oglądać przede wszystkim na deskach Teatru Narodowego. Sporadycznie pojawiały się filmy, pojawiały się seriale, ale ty też przyznajesz często, że wzbraniałaś się przed dużą rolą w serialu, przed graniem na stałe w serialu, a teraz to się zmieniło, bo jest i na dobre, i na złe, jest Na krawędzi dwa. Co przede wszystkim miało wpływ na to, że, że zmieniłaś tak diametralnie swoje, swoje podejście, swoją decyzję?
Ja właściwie nigdy się na nic nie, nie zamykam, nie zakładam jakichś takich rozwiązań dla swojego życia, że będzie tak, a nigdy się to nie zmieni. No i to nie chciałam z tego powodu, że zaraz po skończeniu szkoły grałam w Vinci i zrobiłam Hamleta z Łukaszem Barczykiem, Oszustów z Janem Englertem, grałam w Teatrze Narodowym u Jerzego Jarockiego i nie było mi to potrzebne.
Ale nie chciałaś wcześniej serialu. Mhm.
Yy, nie miałam wtedy rodziny, nie musiałam zabiegać o, o finanse. To, to była rzecz całkowicie drugorzędna. I tak naprawdę w ten sposób taka, taka konieczność bycia co tydzień w telewizji, czy, czy, czy to, żeby ludzie mnie znali ze strony aktorki, która, która właśnie pojawia się w roli danej postaci co tydzień, nie było mi to do niczego potrzebne, ale to wszystko, tak jak powiedziałam, gdzieś tam ewoluuje, zmienia się razem z życiem, z codziennością. W efekcie y, mam za sobą Trzy miesiące intensywnej pracy nad rolą Leny Na krawędzi dwa. Bardzo, bardzo gorąco Państwu ten serial polecam. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy będzie mógł co czwartek oglądać ten serial w telewizji o dwudziestej drugiej na, na Polsacie. To jest, to jest krym-, kryminał. I dlatego zachęcam Was do oglądania go w internecie, na I P L I. Można go obejrzeć w całości.
Mhm.
Zresztą dwunasty odcinek wczoraj został wyemitowany, za tydzień będzie trzynasty, czyli całość.
Mhm.
No, zupełnie niezwykły scenariusz. Z pełną, z pełną świadomością mówię, że jest to wartościowy czas spędzony, spędzony przed ekranem. Także, także ja się z tego cieszę, że to się tak wszystko pozmieniało, że ja mam szansę y, tak wiele interesujących rzeczy w swoim zawodzie robić teraz.
No i oprócz Na krawędzi dwa jest Na dobre i na złe. Powiedz mi, czy ty się spodziewałeś, że ta rola tak mocno namiesza w twoim życiu? Bo mam wrażenie, że namieszała.
Y, masz na myśli popularność?
Tak.
Nie. Nie, przecież moja bohaterka Hana tak naprawdę y, zaczynała tam istnieć jako postać całkowicie drugoplanowa, jako siostra swojego brata lekarza.
Mhm.
Y, nie spodziewałam się.
Ale co ciekawe, ty swoją przygodę z kamerą zaczynałaś od epizodu w tym serialu, więc trochę historia kołem się toczy.
Tak, to prawda. To prawda, to prawda. Zagrałam wtedy rolę, tak, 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 Ewy. Tak, tak było.
No i za, za rolę teraz Na dobre i na złe, za rolę Hany dostałaś i Telekamerę, i, i Wiktora. I co ciekawe, Wiktora dostałaś w kategorii Odkrycie telewizyjne roku. Powiedz mi, jak ty się czułaś, odbierając tę nagrodę? Jak to jest być odkrytą telewizyjnie po jedenastu latach od skończenia szkoły teatralnej?
No tak, trochę nie wiedziałam, jak, jak się powinnam czuć. Z jednej strony wydawało mi się to takie, wiadomo, bardzo miłe, bo to jednak kapituła wybiera aktora, czyli ja zostałam nominowana przez zdobywców Wiktorów z wszystkich poprzednich lat.
Mhm.
To jest wspaniałe, bo można powiedzieć, jest nagrodą środowiskową i to daleko, dużo bardziej zakrojoną nagrodą niż, niż nawet sami aktorzy, którzy nominują, bo jak wiadomo, tych kategorii jest tam bardzo wiele i pośród polityków, i, i ludzi związanych z kulturą, z dziennikarstwem, w ogóle z, ze wszystkim tym, co, co ma związek z telewizją. Ym, także byłam bardzo, bardzo szczęśliwa, ale ja tak naprawdę tą, tą kategorię traktuję symbolicznie.
Mhm.
Yy, symbolicznie odkrycie telewizyjne roku. Może to miało związek z tym, że pojawiła się Hana i namieszała, nie wiem. Nie, było mi bardzo, bardzo miło. I jest nadal.
Bo, bo teatralnie, filmowo zostałaś odkryta już dużo wcześniej i nagrody z tego tytułu już wcześniej dostałaś. No i ty zaczęłaś od głośnego debiutu w filmie Vinci. Jeżeli rozmawiamy o zmianach, to co ta rola zmieniła w twoim życiu?
Hmm. Czy ja wiem, czy zmieniła? To na pewno było tak, że robiliśmy kameralny film w, w genialnej ekipie z Julkiem Machulskim i Edwardem Kłosińskim na czele. Borys Skrzyc, który grał Juliana, był właściwie nieznany.
Mhm.
Ja byłam w ogóle nikomu nieznaną wtedy debiutantką. Robert Więckiewicz, który, który grał Cumę, Był aktorem znanym z ról epizodycznych i głównie też z teatru, wiele lat będącego aktorem teatru w Poznaniu. I chyba nikt z nas nie wiedział, że ten kameralny, zrobiony tak w ciągu niespełna trzydziestu dni film, w, tak jak powiedziałam, genialnej ekipie, gdzie najbardziej znany na pewno był Jan Machulski, którego też wspaniale wspominam, który grał mojego dziadka.
Mhm. Jak to się skończy? <laughs>
No nikt z nas nie wiedział, że, że tak naprawdę ten film stanie się dla wielu kultowy.
Mhm. I do dziś cały czas jest powtarzany.
I wiesz co, tak, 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 tak. Ukłon w stronę wszystkich policjantów, których spotykam na trasie, jak, jak się zdarzają różne sytuacje, bo, bo wśród policji też jest dobrze znany. Cieszę się, że Wam się podoba.
No i ty kiedyś powiedziałeś, że ten film dał ci popularność, ale nie dał ci rozpoznawalności. Teraz po Na dobre i na złe dostałeś wszystko w pakiecie. Jak sądzisz, dlaczego wtedy nie zaskoczyło, nie trafiłaś na szczyty popularności, a teraz to się udało?
Nie wiem, wiesz co, jestem w ogóle, staram się w ten sposób na to nie patrzeć, nie analizować tego. Od tamtego czasu robiłam swoje, czyli chodziłam na zdjęcia próbne, pracowałam w teatrze, zagrałam w Nadziei Stanisława Muchy Klarę, zagrałam Zosię Leśniowską, córkę generała w Zamachu na Gibraltarze. To też była bardzo ważna dla mnie rola. Grałam tutaj w teatrze, w spektaklach Iwana Wyrypajewa, Mai Kleczewskiej, Jerzego Jarockiego, Jana Englerta. To były takie bardzo ważne spotkania. Wiesz, ten zawód jest bardzo trudny, bo nigdy nikt, nigdy aktor nie wie, co ostatecznie spowoduje o tym, jak potoczy się jego los.
Mhm.
To, to dużo bardzo zależy od szczęścia, od napotkanych ludzi i niewątpliwie od gustu publiczności. No jednak była to rola filmowa. Sam fakt pojawienia jeszcze bardzo charakterystyczna do tego, tak?
Mhm.
Magda, która, która była malarką i, i tak naprawdę właściwie ciągle ją widzieliśmy w takim uniformie malarskim. Myślę, że to wszystko gdzieś tam zbudowało taką ciekawość wokół mnie jako aktorki, jako, jako kobiety, ale ciągle czekałam na taką realizację pod postacią innej roli.
Mhm.
Ludzie może na to oczekiwali, ja pewnie też. No i zdarzyło się tak, jak się to w życiu dzieje, że kiedyś się czegoś w ogóle nie spodziewamy, to to nadchodzi, a wtedy, kiedy nam się wydaje, że będzie tak, bo wydają się to rozwiązania oczywiste, dzieje się dokładnie na odwrót.
<laughs> To to przychodzi.
Wszystko jest w rękach przeznaczenia jakiegoś wyższego porządku, w który lubię wierzyć.
No i ty rok po zagraniu w Vincim dostałeś etat w Teatrze Narodowym, jesteś w nim do dzisiaj, więc podejrzewam, że ci się podoba, skoro jesteś tyle lat. I powiedz mi, czy ty wtedy dostając etat czułaś, że spełniają ci się marzenia?
Bardzo.
To była ta scena, na której chciałaś grać?
Mm, tak myślę, to znaczy wtedy, kiedy ja dostałam etat w Teatrze Narodowym, to też był taki moment, kiedy właściwie to miejsce się kształtowało. Kiedy Jan Englert objął tutaj dyrekcję, kiedy formułował swój zespół, kiedy, kiedy tworzył zasady funkcjonowania tej sceny, dobierał repertuar.
Wybierał wtedy, wybierając swój zespół, wybrał sporo młodych ludzi, którzy wcześniej z nim pracowali, kto był moim opiekunem, opiekunem roku.
Mhm.
Także czułam, myślę, że uczestniczę w czymś wyjątkowym, tak jak my wszyscy. No i teraz jest to scena, która ma wpisany w siebie ogromny sukces frekwencyjny, artystyczny, ma bardzo wysoki poziom. Także jestem dumna, że mogę być tu.
No właśnie, Jan Englert był opiekunem twojego roku, też reżyserował twój spektakl dyplomowy, a teraz grasz nim na jednej scenie. Jakie to uczucie tego przejścia na drugą stronę trochę?
Bardzo miłe, bardzo miłe. To jest w ogóle, myślę, takie, takie ważne uczucie w życiu aktora, kiedy najpierw obserwując gdzieś te swoje autorytety, czerpiąc od nich bezgranicznie, nagle orientuje się, że też coś sam może tym autorytetom dać od siebie.
Mhm.
Tutaj w trakcie pracy nad spektaklem, bo mówimy o spektaklu Dowód na istnienie drugiego w Teatrze Narodowym, gdzie Jan Englert gra Witolda Gombrowicza, a ja gram Ritę Labrosse, czyli przyszłą Ritę Gombrowicz, jego żonę.
Mhm.
I tak naprawdę to była taka sytuacja, gdzie nam się pracowało bardzo dobrze. Myślę, ze względu na to, że byliśmy właśnie otwarci na współpracę. Mieliśmy mnóstwo takich fantastycznych prób, gdzie, gdzie już mogliśmy się spotkać jako partnerzy.
Mhm.
Ten etap studentki zapatrzonej w autorytet swojego profesora gdzieś odpłynął, a teraz jest taki moment właśnie, kiedy, kiedy z wielką radością mogę powiedzieć, że gdzieś staliśmy się na scenie partnerami. To, to, to jest bardzo ważne wydarzenie. Ja dzięki temu czuję, że, że się zmieniam, że dojrzewam, że, że jestem już gdzie indziej.
Mhm. No i oprócz tego, że na deskach Teatru Narodowego wkrótce będzie można oglądać Cię w kinach, bo do kin wchodzi film Służby specjalne w reżyserii Patryka Vegi.
Tak, tak.
I to jest kolejna rola w Twoim dorobku, która gdzieś tam jest trochę kryminalna, zahacza o te tematy kryminalne. Jak sądzisz, z czego to wynika?
Tutaj Cię zaskoczę, bo mimo tego, że cała historia jest kryminalno-polityczna, to tak naprawdę Joanna, którą gram, jest żoną Cerata, głównego bohatera właśnie pracującego w służbach specjalnych, która w ogóle nic nie wie o jego zawodzie.
Mhm. Mhm.
Czyli jest tą, która nie wie.
<laughs>
Ja mam szansę zagrać tą kobietę, która stoi po drugiej stronie, której, której niewiedza powoduje, myślę, mnóstwo napięć, jakichś takich niepokojów. Ale tak naprawdę na tle tego, na tle tego policyjno-polityczno-sensacyjnego świata mamy okazję obejrzeć poruszającą historię tworzenia się, w tych trudnych warunkach tworzenia się rodziny.
Mhm. No i ty też powiedziałaś kiedyś, że każde doświadczenie aktorskie czegoś uczy. Czego nauczyła cię praca z Patrykiem Vegą nad tym filmem?
W ogóle byłam Patrykiem zas-, zaskoczona, yy, taką jego wnikliwością, ym, delikatnością, wrażliwością. Wydawało mi się, że to jest raczej mężczyzna, ym, z którym będę musiała gdzieś tak po męsku wzbić się gdzieś tak i, i tak po męsku rozmawiać o tym świecie. Okazało się, że jest dokładnie na odwrót, że ma w sobie bardzo dużo empatii. Mnóstwo tematów gdzieś tam nas łączyło i, i, i przez to nam się świetnie pracowało. E, także ta praca z Patrykiem właściwie cały czas była nauką. Pracowaliśmy razem nad scenami, zastanawialiśmy się nad dialogami, e, układaliśmy życiorysy tych postaci, coś, czego później widzowie nie są w stanie na ekranie zobaczyć, ale coś, co buduje to nasze, to, tą naszą rzeczywistość.
Mhm.
E, tak, to było fajne spotkanie, zaskakujące, e, i takie właśnie, mm, tak, ciekawe. Za każdym razem, jak się widzieliśmy i coś tam zmienialiśmy, twórcze, bardzo, bardzo fajne.
Mhm. No i wkrótce premiera jakoś na początku października, no i tak, no i w związku, w związku z premierami zawsze oprócz tego, że o rolach mówi się o tym, co aktorka ubrała na siebie na premierę i w przypadku twoim na pewno będzie się tak mówiło, bo już od jakiegoś czasu mówi się, że jesteś najlepiej ubraną aktorką, że jesteś ikoną stylu.
Trzeciego października film wchodzi do kina, tak.
Powiedz mi, moda w twoim życiu zawsze była ważna, czy ty dopiero do tego dojrzałaś w którymś momencie?
Mm, ważna była zawsze. Ja bardzo lubię modę, lubię ubrania, zresztą widzę, że ty też. <laughs> To jest właściwie taki chyba znak czasów. Dzisiaj tyle mamy możliwości, wyrażamy się poprzez ten dress code, to, to jest pewne. Ja bardzo lubiłam modę od zawsze, ale tak naprawdę odkąd współpracuję z Marccain, to oprócz tych moich chceń wyglądania dobrze, idzie to w parze z tym, co jestem w stanie o, o, otrzymać od, od tej firmy, więc mm, ta moja pasja w stosunku do tego, żeby dobrze wyglądać, żeby mieć na sobie rzeczy wyjątkowe, spotkała się z możliwościami, które, które przyniosło mi życie, także się cieszę bardzo.
Mhm. No właśnie, bo na czerwonym dywanie przede wszystkim można oglądać Cię w ubraniach Marccain, uzupełniasz to mm, zwykle biżuterią marki Beller. I powiedz mi, w czym urzekają Cię te marki, w czym one są wyjątkowe, dlaczego jesteś im tak wierna, bo to się zwykle nie zdarza. Często aktorki biorą raz od tego projektanta, raz od tego, raz taką biżuterię, raz taką, a Ty cały czas jesteś wierna tym markom.
Yy, tak, bo ja właśnie jak, jak, jak z czymś tak się zgodzę od początku i czuję, że to jest moje i z mojego świata, to, to, to nie widzę potrzeby zmian.
Na sto procent.
Tak właśnie jest z Marccainem, tak jest z Beller. Tutaj akurat jest zawsze to, że mamy do czynienia z nowymi kolekcjami, czyli ciągle przybywają jakieś nowe, nowe egzemplarze.
Mhm.
Ale tak jakoś pasujemy do siebie, więc, więc ja wybrałam Beller i Marccaina i niech to trwa jak najdłużej.
Po co zmieniać, jak jest dobrze?
Jest bardzo dobrze, tak, tak.
<laughs> A powiedz mi, co jeszcze urzeka Kamillę Baar oprócz mody?
Co mnie urzeka? Wiesz, tego jest bardzo dużo. Na przykład ta chwila.
Mhm.
To jest bardzo miłe, że się możemy tutaj spotkać i porozmawiać.
No i ty, ty kiedyś spotkanie.
Spotkanie.
I ty kiedyś powiedziałeś, że ty nie lubisz generalnie bilansu, bo cały czas masz głowę pełną marzeń. Ten wywiad trochę był takim bilansem, bo porozmawialiśmy sobie o, o różnych rzeczach, o tym, co się zmieniało, o tym, co się zmienia teraz i też taki, taki miałem trochę zamiar, bo, bo to wywiad jubileuszowy, dwusetny, więc trochę też sam wywiad sobie jest trochę bilansem, ale chciałbym jeszcze zapytać o te marzenia. Jakie marzenia w pierwszej kolejności są na tej liście do, do zrealizowania?
Moje marzenie największe. Niech będzie tak, jak jest.
Niech będzie tak, jak jest.
Tak, niech to trwa.
To Kamila, tego Ci życzę, żeby było tak, jak jest, żeby trwało, żeby pojawiały się kolejne role, kolejne wyzwania zawodowe i bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki. Dziękuję. Ja też dziękuję Ci serdecznie.
Bardzo dziękuję. A Państwu dziękuję za uwagę podczas tego wywiadu i podczas wszystkich poprzednich.
Dzięki. Pozdrawiam.
Bardzo dziękuję, że byliście Państwo z cyklem Znani nam nieznani, że śledziliście cykl, że oglądaliście wywiady, że je komentowaliście. Mam nadzieję, że się podobały. No i cóż, do zobaczenia przy okazji kolejnych wywiadów, kolejnych projektów.
Dzięki.